Fatalna atmosfera. Jornaleiros, propagandeiros pytają, kto zarabiał, a kto stracił na futboleiros. Bardziej skruchy, desperacji i rozpaczy. Treneiro stawia pięciu nowych graczy. W trzecim meczu z Amerykaneiros wchodzi pięciu rezerwowych bohateiros. Bohateiros, bohateiros. W pięknym stylu pokonali hamburgeiros.
Wynik zawodniczki 8 punktów karnych w drugiej fazie, czas przejazdu 62,03, a więc znacznie przekroczona norma. 4 punkty za przekroczenie normy czasu. A przed nami przedostatnia zawodniczka tego konkursu, Katarzyna Bawłowicz z ZKS Dżonków na koniu Diagonal. Przygotowuje się zamykający listę startową Marek Lewicki na koniu Wills Quicken.
Jedzie rozmowa przez telefon, jeszcze papierosa jest w stanie jednocześnie palić. A gdzie jest? Nie, ja jeszcze w domu. Zależy. A szczególnie, że ja cały czas wysłuchałam takiej, która płoszy się nawet jak się tak pstrychnie, to
Na wielu śliskich parkietach.
Skaczesz? Tak skaczę, że...
Oglądany koń Diagonal to ośmioletni wała hodowli polskiej po ogierze Le Voltaire od klaczy Daga Pogenius. Własność zawodniczki.